Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony ogórkom, ogólnie odmianom ogórków, które miałem w tym roku. Jak widzicie, dzisiaj w nietypowym miejscu, jesteśmy u mnie w piwnicy. E, tu Wam pokazuję wszystkie zaprawy, jakie są. Nagrywam przy żarówce, tak więc jakość obrazu może też nie być najlepsza, ale chciałem da- nagrać dla Was ten film, ponieważ zauważyłem, że niektóre słoiki z ogórkami zaczynają się psuć. Tu Wam zaraz pokażę, o na przykład po tym. O, widzicie? U góry jest pleśń. I e, ogólnie dlaczego tak się dzieje? Można powiedzieć, że popsuły się ogórki ze starymi pokrywkami. Głównie się psują, od razu Wam powiem, kiszone, ale otóż nie. Pokrywka nie ma do tego nic. Podejrzewam, że głównym czynnikiem, dla którego te słoiki się zepsuły, była odmiana ogórka. Tak jak możecie tutaj spojrzeć, te ogórki są takie bańkowate, czyli widać, że to jest odmiana Wisconsin. I tej odmiany na pewno nie będę miał w przyszłym roku. Z tych, co zaobserwowałem właśnie zepsutych, to właśnie te Wisconsin to są wszystkie z tej odmiany. Miałem jeszcze odmianę Odys, ale jej nie zaprawiałem. Tam miałem parę krzaków i one były po prostu na bieżąco zjedzone. Spójrzcie, tutaj gdzie mam ogórki śremskie, tutaj też one są kiszone. Nic się nie dzieje. Słoik jest zamknięty, wszystko jest dobrze. Tutaj również zwykłe śremskie ogórki i nic się nie dzieje. Dlatego moim zdaniem, jeżeli chcecie zaprawiać ogórki na kiszone, na konserwowe, tutaj spójrzcie, też są śremskie, korniszony i one są wszystkie dobre. Wszystko się pozamykało, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tutaj również nawet pod drzemie słoik, tu w plastrach. No nic się nie psuje, tylko psują się właśnie te kiszone Wisconsin. Podejrzewam, że po prostu to jest odmiana, której, która się nie nadaje do zapraw. Tak jak u mnie widzicie, tych zapraw jest sporo. No i tam, gdzie mam śremskie, wszystko jest dobrze. Skąd wiem, że to są akurat śremskie ogórki, a nie Wisconsin? Ogólnie po kształcie. Wisconsin od razu jak zaczęły rosnąć, wam pokazywałem już we wcześniejszych filmach.
One miały taki bańkowaty kształt. Natomiast śremska to jest nasza polska odmiana. One rosną dłuższe. Spójrzcie, takie. Tu mamy śremskie właśnie ogórki. I one są naszą typową odmianą, którą ja Wam polecam uprawiać. Jeśli nie chcecie mieć właśnie takich zepsutych ogórków, nie chcecie mieć, narobić się na darmo, dlatego Wam preferuję, abyście, abyście uprawiali ogórek śremski w tej odmianie. Ja w przyszłym roku na pewno już też będę miał tylko ogórki śremskie, nie będę więcej szukał jakichś odmian, ponieważ to nie ma sensu. Mamy jedną sprawdzoną odmianę, <clears throat> która się sprawdza. Tak więc nie ma co szukać na siłę nowości. Tak więc w tym filmie chciałem właśnie się podzielić z Wami takimi obserwacjami. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, jak tam Wasze zaprawy, czy coś się psuje, czy nie. I zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.